Jestem Kasper i dzisiaj nagrywamy poprzeczki part 4 tylko z Fabianem.
Siema, siema, dzisiaj we dwójkę. Aj, blisko, blisko. Siema, mnie już znacie, jestem Fabian z kanału Ekipa Ziomków. No i subujcie mnie, kto jeszcze nie dał suba, bo na 170 subów pokazuje twarz. Więc co, zachęcam, nie zmuszam. Wy też
Subujcie ekipę ziomków, bo na 170 subów pokazują twarz i nie ma. Siema, jestem Kasper i to moja druga próba.
Dawaj, lecisz, lecisz. Blisko.
Nigdy się nie udaje.
Kurczę. Dobra, moja druga próba. Pierwszą nie trafiłem, teraz.
Druga próba Fabiana.
Pewnie też teraz nie trafię.
<laughs> Przypominamy, że na 170 subów u ekipy ziomków jest pokazanie twarzy, a tymczasem nie ma. Siema, jestem Kasper i to moja trzecia próba.
Up, up. Dawaj, dawaj, dawaj. Rozpęd z kilometra, Paweł Jumper nie ma.
On nigdy nie wychodzi.
Dobra, strzelam za trzecim razem.
Jak teraz Fabian trafi, to wygrywa.
Może wygram, może nie.
Zobaczymy. Nie trafisz. Nie, nie lubię cię, nie lubię cię, nie lubię cię.